31 października w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Lubuskiego rozstrzygnięta została trzecia edycja konkursu Lubuski Eurolider. Celem konkursu była promocja inwestycji współfinansowanych z Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2007-2013. Wschowskie hasło wygrało w kategorii hasło promocyjne, czyli Myślisz potencjał, mówisz lubuskie.
Trudno wskazać jedną osobę. Była to praca zespołowa, w którą zostały włączone osoby z Wydziału Promocji i Rozwoju, osoby zajmujące się środkami zewnętrznymi, czyli właśnie pozyskiwaniem środków unijnych. Natomiast osobą, która z ramienia kierownictwa urzędu czuwała nad zgłoszeniem do tego konkursu, to był drugi zastępca burmistrza, pan Miłosz Czopek. Natomiast ostatecznie, wiadomo, te zgłoszenia były przeze mnie akceptowane.
Zamontowane oznakowanie na nowej obwodnicy wprowadza w błąd kierowców. W związku z tym Urząd Miasta i Gminy we Wschowie zwrócił się do Zarządu Dróg Wojewódzkich w Zielonej Górze z prośbą o zmianę istniejących tablic typu E na właściwe.
Czy Zarząd Dróg Wojewódzkich w Zielonej Górze odpowiedział na Państwa pismo w sprawie zmiany tablic na obwodnicy?
<clears throat> Na pismo jeszcze nie odpowiedział, natomiast mamy kontakt bezpośredni z pracownikami Zarządu Dróg Wojewódzkich i są w trakcie opracowywania zmian w organizacji ruchu. Tak naprawdę to chodzi o oznakowanie i wjazdu, i wyjazdu ze Wschowy, co ostatnio jest ewidentną bolączką, również naszą. Bardzo nam zależy na tym, żeby ruch ten tranzytowy omijał Śródmieście Wschowy. Natomiast oznakowanie jeszcze nie do końca pozwala na dobrą orientację dla kierowców. Jesteśmy w stałym kontakcie, staramy się jak najszybciej zostały poprawione te oznaczenia.
17 listopada w sali posiedzeń Urzędu Miejskiego w Sławie odbyło się uroczyste podsumowanie Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych 2008-2011 w gminie Sława.
No, w ciągu trzyletniego programu pod nazwą Schetynówka mogę powiedzieć, że wykonaliśmy na terenie gminy Sława, szczególnie teren Sławy tu był objęty programem, 28 ulic, długości, wszystkie ulice długości 10,5 km, wartość inwestycji, cała wartość inwestycji 9 milionów. Przy układzie prawie 50% dofinansowania ze strony rządowej, reszta z naszej strony, ze strony samorządu sławskiego. I uzyskaliśmy też jeszcze wpływy i z powiatu, i z nadleśnictwa naszego sławskiego, jako partnerstwo takie przy inwestycji, wykonaniu inwestycyjnym.
Zaproszeni goście, rodzice, uczniowie oraz absolwenci wzięli udział w obchodach 35-lecia Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia Karola Kurpińskiego we Wschowie, która miała miejsce 18 listopada. Placówkę powołał 35 lat temu ówczesny minister kultury i sztuki, dokładnie 5 lipca 1976 roku.
Ja do Wschowy się sprowadziłem w 1965 roku, a w maju zmarł dyrektor Ogniska Porańskiego. Ja byłem kierownikiem Domu Kultury i od września mnie zrobili dyrektorem Ogniska Muzycznego, także Dom Kultury i Ognisko prowadziłem. No ognisko bez przerwy. Pracowałem w różnych szkołach w międzyczasie, ale ognisko bez przerwy i później w 75 roku, jak jeszcze Wschowa i Głogów należały do Zielonogórskiego, to było planowane w 75 od września filia Głogowskiej Szkoły we Wschowie. A w maju powstało województwo leszczyńskie, no i sprawa upadła, <laughs> nie? No i a jak chodzi o województwo leszczyńskie, to w 76 roku w styczniu żeśmy powołali Towarzystwo Muzyczne imienia Kurpińskiego, którego byłem prezesem, bo poprzednio byłem prezesem Towarzystwa Muzycznego Oddziału Lubuskiego imienia Wieniawskiego i chciałem od razu to przekształcić, ale to nie tego. W grudniu żeśmy podjęli na zebraniu uchwałę o przemianowaniu, a w styczniu we Woszakowicach było zebranie Towarzystwa Kurpińskiego. I jako prezesa towarzystwa dyrektorka Wydziału Kultury mnie zaprosiła do Leszna, mówi: panie Karolu, jedźcie do ministerstwa, bo jest 13 województw bez szkoły muzycznej, w tym Leszno. Ja mówię, nie ma sprawy, gdzie zakładamy? We Wschowie.
Prawie 700 wykonawców wzięło udział w 10. przeglądzie piosenki religijnej Cecyliada 2011. Wykonawców można było wysłuchać w minioną sobotę i niedzielę w Gimnazjum nr 2 we Wschowie.
Czy formuła przeglądu będzie kontynuowana w dalszych latach, czy może będzie to kiedyś konkurs?
Raczej pozostaniemy przy formule przeglądu. Myślę, że ona się sprawdziła przez te 10 lat. Chodzi o to, żeby umożliwić wykonawcom na różnych poziomach pokazanie swoich umiejętności, porównanie się między wykonawcami, nie ocenianie, żeby nie zniechęcać do dalszej pracy twórczej.
Niestety nie udało się podtrzymać serii zwycięskich wyjazdów. Koszykarze Wschowsko-Sławskiego Towarzystwa Koszykówki przegrali w Kątach Wrocławskich 81-69. To jest bardzo trudny rywal, mówi prezes WSTK Mirosław Zgrzebnicki. Mecz był wyrównany przez 3,5 kwarty. W końcówce nie weszło nam kilka rzutów za trzy, gospodarze skontrowali i niestety tym razem musieliśmy uznać ich wyższość. Młode zawodniczki Virtus Razem Szlichtyngowa nie pozostawiły złudzeń rywalkom z Sulechowa. Pewnie zwyciężyły dwa mecze przed własną publicznością. Nasze siatkarki umocniły się na pozycji lidera w drugiej grupie Lubuskiej Ligi Młodziczek. Serię rewanżową rozpoczynają od pojedynku na własnej sali z zespołem z Gorzowa. Mecz odbędzie się 4 grudnia.
Zawsze przed każdym meczem dziewczynom mówię, że wychodzimy na boisko, żeby zwyciężyć. Nie ma odpuszczania, nie możemy się bać żadnych warunków fizycznych przeciwnika, tylko po prostu realizować swoje zadania taktyczne i techniczne i wtedy wszystko wychodzi tak jak trzeba.
Na uroczystości zorganizowanej przez Starostwo Powiatowe we Wschowie z okazji Dnia Pracownika Socjalnego wręczono wyróżnienia osobom, które działają na polu pomocy społecznej. Na spotkaniu zebrały się reprezentacje ośrodków pomocy społecznej z całego powiatu wschowskiego.
Dzień Pracownika Socjalnego obchodzony jest dzisiaj właśnie w starostwie. Czy to już jakaś tradycja, czy pierwszy raz?
Tak, jest to już nasza tradycja. Od początku powstania naszego powiatu obchodzimy ten dzień w dniu 21 listopada. No i celem tego dnia jest przede wszystkim podziękowanie pracownikom, którzy w tym obszarze niezwykle delikatnym, wrażliwym wypełniają swoje zadania. I mam nadzieję, że ta współpraca między powiatem a poszczególnymi gminami będzie owocować konkretnymi rozwiązaniami, tym bardziej, że zmieniają się przepisy ustawowe, które zobowiązują nas do wspólnego podejmowania określonych działań.
W przedostatni czwartek każdego miesiąca Stowarzyszenie Twórcze Horyzonty organizuje w Centrum Kultury i Rekreacji we Wschowie pokaz filmu, który w założeniu pomysłodawców ma prowokować do dyskusji. W tym miesiącu będzie to film Poważny człowiek braci Coen z 2009 roku.
Chcielibyśmy proponować wschowskiej publiczności trochę trudniejszy repertuar. Nie trudno zauważyć, że Centrum Kultury i Rekreacji również proponuje seanse filmowe. My natomiast uparcie od wiosny proponujemy troszeczkę trudniejsze filmy.
Ale dodatkowo po seansie staramy się zbudować klub dyskusyjny, więc wszystkich chętnych zapraszamy do podzielenia się swoimi uwagami, refleksjami na temat filmu.
W każdy trzeci czwartek miesiąca.
Zgadza się, w każdy trzeci czwartek miesiąca.
2 miesiące po premierze nowej książki Krzysztofa Koziołka, Premier musi zginąć, Stowarzyszenie Fabryka Kultury oraz Biblioteka Publiczna we Wschowie zapraszają mieszkańców Wschowy na spotkanie z autorem kryminału 25 listopada o godzinie 16 do czytelni na rynku.
Przepraszam bardzo, czy tutaj kręcą informacje?
Łukasz, to już jest koniec?
Tak, kończymy. Nie, Adam, nie przepraszaj. Najważniejsza informacja to blogujący redaktorzy ZW.
Przepraszam.
Adam, czytaj! Czytaj, Adam!